Masz 40 lat. I co teraz? Pierwsza miłość, pierwsze dziecko, pierwszy samochód, pierwszy dom. To wszystko już było. A teraz masz czuć satysfakcję, dumę, spokój, więc dlaczego czujesz coś zupełnie innego? Wmawiano ci, że wszystko, co najważniejsze, już się wydarzyło. Że jeśli do tej pory nie osiągnąłeś sukcesu, to już za późno. Że teraz zostało ci tylko stabilizacja i pogodzenie się z rzeczywistością. Ale co, jeśli to największe kłamstwo, jakie ci wmówiono? Carl Jung, jeden z największych psychologów XX wieku, powiedział, życie zaczyna się po 40. Wcześniej tylko zbierasz materiały do badań. Brzmi jak paradoks, prawda? Ale co, jeśli to właśnie teraz masz szansę zacząć naprawdę żyć? Nie od nowa. Po raz pierwszy. A co jeśli wszystko, co do tej pory myślałeś o życiu, było błędem? Napisz w komentarzu, ile masz lat i czy czujesz, że twoje najlepsze lata dopiero przed tobą. Od dziecka byłeś w biegu. Najpierw szkoła, kazali ci zapamiętywać rzeczy, których nigdy nie użyłeś. Potem pierwsza praca. Wmówili ci, że sukces to stabilizacja i dobre stanowisko. Pierwsza miłość. Miałeś kochać według schematów, które widziałeś w filmach. Pierwsze dziecko. Czułeś dumę, ale i ciężar odpowiedzialności, której nikt cię nie nauczył. Pierwszy dom, kredyt na 30 lat, bo przecież tak robią wszyscy. I co teraz? Patrzysz na swoje życie i nagle dociera do ciebie coś przerażającego. Czy którakolwiek z tych decyzji była naprawdę twoja? Czy budowałeś własne życie? Czy tylko odgrywałeś rolę w scenariuszu napisanym przez innych? Rodzice mówili, co jest rozsądne. Nauczyciele oceniali, co jest poprawne. Społeczeństwo narzucało, co oznacza sukces, ale nigdy nie nauczyli cię najważniejszego, jak być sobą. Carl Jung nazwał to personą, maską, którą zakładasz, żeby przetrwać w świecie. Nosiłeś ją przez lata. Dzięki niej pasowałeś do społeczeństwa, odnosiłeś sukcesy, spełniałeś oczekiwania, ale teraz coś się zmienia. Ta maska zaczyna ci ciążyć. Coś w tobie mówi, że to, co zbudowałeś, to nie cała historia. I właśnie dlatego w okolicach 40 zaczynasz czuć dziwną pustkę. Nie dlatego, że czegoś ci brakuje, ale dlatego, że po raz pierwszy zaczynasz rozumieć, że nie chodzi o to, co masz.
Chodzi o to, kim naprawdę jesteś. A teraz pomyśl, kim jesteś, kiedy zdejmiesz maskę? Napisz w komentarzu. Czy kiedykolwiek czułeś, że nie żyjesz swoim życiem? Ile masz lat i czy wciąż szukasz odpowiedzi? Jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw like i subskrybuj, bo to dopiero początek tej podróży. W pewnym momencie zatrzymujesz się na chwilę po raz pierwszy od dawna i nagle pojawia się w tobie niepokojąca myśl, czy to wszystko miało sens? Czy te wszystkie lata, decyzje, wybory naprawdę były twoje? Czy budowałeś życie? Czy tylko próbowałeś sprostać oczekiwaniom innych? Pierwsza praca miała dać bezpieczeństwo. Pierwszy związek miał być na zawsze. Pierwszy dom miał być dowodem, że ci się udało. Ale teraz zaczynasz widzieć rzeczy inaczej. Awans, dobre stanowisko, słowa uznania to kiedyś wydawało się tak ważne. A teraz? Czujesz, że coś tu nie pasuje i nagle dociera do ciebie coś, czego nikt ci nigdy nie powiedział. To nie świat się zmienił. To ty w końcu zaczynasz dostrzegać prawdę. Przez całe życie biegłeś do mety, której nie wyznaczyłeś sam, ale co jeśli ta meta nigdy nie istniała? Carl Jung nazwał to przebudzeniem, drugimi narodzinami. Momentem, w którym po raz pierwszy zadajesz sobie pytanie, kim jestem, kiedy przestaję udawać. Nie jako dziecko swoich rodziców, nie jako pracownik firmy, nie jako partner, rodzic, przyjaciel, tylko jako ty. Pierwsza połowa życia to zbieranie doświadczeń, ale druga to wykorzystanie ich, by w końcu żyć naprawdę. Nie tak, jak kazali ci inni, tak jak czujesz, że naprawdę chcesz. Patrzysz w lustro i przez ułamek sekundy masz wrażenie, że widzisz tam kogoś innego. Kogoś, kogo dobrze znasz, ale od lat próbujesz ignorować. Jung nazwał to cieniem, częścią ciebie, którą przez lata spychasz na dno. Twoje lęki, twoje pragnienia, które nigdy nie wyszły poza twoją wyobraźnię. Twoje marzenia, które kiedyś były całym twoim światem, ale z czasem uznałeś je za głupie i nierealne. Dlaczego? Bo nie pasowały do tego, czego oczekiwali inni. Powiedzieli ci, że nie powinieneś się tym zajmować, że masz być rozsądny, że w pewnym wieku nie wypada. Więc schowałeś to wszystko głęboko, aż tak głęboko, że zacząłeś wierzyć, że już tego nie ma. Ale to nie zniknęło, bo twój cień nigdy nie znika. On czeka, przez lata milczy.
Ale w końcu zaczyna mówić. W chwilach, gdy czujesz, że coś jest nie tak. W nocnych myślach, które nie dają ci spokoju. W momentach, gdy robisz coś, co powinieneś, ale wewnętrzny głos szepcze ci, to nie jest twoje życie. Twój cień upomina się o uwagę. Ale czy masz odwagę spojrzeć mu w oczy? Czy masz odwagę przyznać, że jest częścią ciebie? Bo jeśli to zrobisz, to może być moment, który zmieni wszystko. Czy życie, które stworzyłeś, naprawdę jest twoje? Czy naprawdę żyjesz, czy tylko grasz rolę, którą ktoś ci przypisał? Czy kierujesz swoim losem, czy tylko nauczyłeś się go akceptować? I nagle nadchodzi moment, moment, którego nikt cię nie nauczył. To nie jest kryzys. To przebudzenie. Przez lata wmawiano ci, kim masz być. Twoje cele, twoje marzenia. Czy kiedykolwiek były naprawdę twoje? Rodzice chcieli, żebyś był kimś. Nauczyciele oceniali, czy spełniasz standardy. Społeczeństwo wmawiało ci, że sukces to stabilizacja. Ale co, jeśli ten sukces nigdy nie należał do ciebie? Co, jeśli od lat realizujesz cudze marzenie, a twoje własne zostały gdzieś po drodze pogrzebane? Jeśli dziś miałbyś zacząć od nowa, czy wybrałbyś to samo życie, co porzuciłeś? Pamiętasz, kim byłeś, zanim świat powiedział ci, kim masz być? Pamiętasz, co sprawiało, że czułeś ekscytację, że czas przestawał istnieć? Pisanie, tworzenie, podróżowanie, muzyka, eksplorowanie świata, a teraz? Twoje marzenia zostały zamknięte w szufladzie, bo miałeś być dorosły, bo miałeś być odpowiedzialny, bo miałeś być rozsądny i tak zdradziłeś siebie. Ale co, jeśli to wszystko wciąż w tobie jest? Co, jeśli właśnie teraz masz szansę odzyskać to, co straciłeś? Czy otoczenie cię wspiera, czy ogranicza? Ludzie, którymi się otaczasz, kształtują twoje życie. Czy dodają ci sił? Czy cię inspirują? Czy dają ci przestrzeń, byś mógł być sobą? Czy może tylko cię trzymają w miejscu? Czy tylko czegoś od ciebie oczekują? Ile razy ukrywasz swoje prawdziwe myśli, bo wiesz, że i tak nie zostaniesz zrozumiany? Nie chodzi o to, by odciąć się od ludzi. Chodzi o to, by przestać tracić energię na tych, którzy nie pozwalają ci rosnąć. Co naprawdę ma dla ciebie wartość? Przez lata gonisz za tym, co ważne. Większy dom, lepsza praca, status społeczny. Ale czy to naprawdę ma znaczenie? Czy budzisz się codziennie z poczuciem, że żyjesz w zgodzie ze sobą?
Czy to, co posiadasz, daje ci spokój, a może wciąż żyjesz według zasad, które nigdy nie były twoje? Bo teraz nie chodzi już o to, co masz. Chodzi o to, kim jesteś. I tu pojawia się najważniejsze pytanie. Kim jesteś, kiedy zdejmujesz maskę? Życie po 40 to nie koniec. To moment, w którym możesz przestać być tym, kim nauczyłeś się być, a zacząć być tym, kim naprawdę jesteś. Nie musisz burzyć wszystkiego, co zbudowałeś, ale możesz przedefiniować, co ma dla ciebie wartość. Nie dla świata, nie dla rodziny, nie dla otoczenia, dla ciebie. I kiedy w końcu odpowiesz sobie na te pytania, już nigdy nie spojrzysz na życie tak samo. To moment, w którym musisz podjąć decyzję. Możesz wrócić do tego, co znasz, do tej samej rutyny, do tych samych wymówek, do tego samego strachu przed zmianą. Albo możesz w końcu zacząć żyć naprawdę. Carl Jung nazwał to indywiduacją, procesem odkrywania prawdziwego ja. To nie będzie łatwe, to nie będzie wygodne. Nie dostaniesz gotowej mapy ani instrukcji, ale jeśli podejmiesz ten krok, odnajdziesz coś, czego nie da się kupić. Spokój, autentyczność, prawdziwą wolność i po raz pierwszy w życiu nie będziesz musiał nikogo udawać. A teraz, co byś zrobił, gdybyś nie bał się zmiany? Zadaj sobie to pytanie, tutaj, teraz, napisz w komentarzu. Czy kiedykolwiek czułeś, że żyjesz cudzym życiem? Ile masz lat? Czy wciąż szukasz odpowiedzi? Jeśli ten film otworzył ci oczy, subskrybuj, bo to dopiero początek tej podróży. Udostępnij go komuś, kto tego potrzebuje. Bo czas na zmianę nie jest kiedyś. Czas na zmianę jest teraz. Dziękuję ci za tę podróż. Widzimy się za chwilę w kolejnym filmie. A teraz zaraz zdradzę ci tajemnicę dnia twojego urodzenia.